Dobry Państwu, dzisiaj mieliśmy, dzień dobry Państwu, mieliśmy dzisiaj burzę czternastego lipca, nie w niedzielę. Jeszcze troszeczkę pada i troszeczkę grzmi, ale się już rozpogadza. Będzie dzisiaj dwadzieścia siedem stopni w Chełmie, w województwie lubelskim, powiat chełmski. No, będzie dzisiaj jeszcze ciepło. Ja wam to mówię. Jeszcze będziecie mogli rowerami jeździć. Jesteśmy po Biedronki na Lwowskiej. Już po burzy, po deszczu. No i tyle wam powiem. O, zobaczcie, kałuże są jeszcze. Dobrze, że trochę popadało, trochę dachy zmoczyło i już będzie troszeczkę chłodniej. Jesteśmy na Lwowskiej już, po Carrefoura. Tu mamy Pepco, aptekę, Naturę i Carrefour. I paczkomat mamy też tutaj obok Carrefoura. I C P N. Teraz powiem wam, jakie ceny są na C P N-ie tym paliwa. Ceny paliwa są takie.